Materializm. Czy jest religią szatana? Materializm to pogląd filozoficzny, według którego wszystko, co istnieje, to wyłącznie materia i jej interakcje, takie jak pola czy siły. Według tej filozofii wszystko to wyłącznie materia, włącznie na przykład z, luz- z ludzkim umysłem, myśleniem i świadomością, które wszystkie są określane jako zaawansowane mechanizmy naszego własnego mózgu. Stąd też wszystko, co duchowe oraz mistyczne, jest wyłącznie halucynacją i nie istnieje nic poza materią. Z drugiej strony mamy satanistów, którzy wszystko wywracają, stąd też główny symbol satanistów to odwrócony krzyż katolicki, ponieważ rolą satanistów jest wywrócenie wszystkiego. Obecnie materializm jest propagowany na masową skalę głównie przez naukę i media i jest uważany za główną prawdziwą drogę i wizję tego, jak działa nasz wszechświat. Coraz więcej posiadamy sceptyków i coraz więcej poglądów duchowych czy religijnych jest całkowicie zakazywanych z przedmiotów szkolnych czy z innych form dyskusji publicznej. Czy jest możliwe, że jest to wszystko działanie celowe, że ma ono na celu całkowicie zamknięcie nas w pułapce materializmu, abyśmy myśleli, że jesteśmy wyłącznie biologicznymi maszynami predestynowanymi do wykonywania podstawowych czynności biologicznych w celu przetrwania i że wcale nie mamy duszy i nie ma nic poza materializmem? Czy może być to wszystko celowe i czy może mieć to związek z szatanem oraz satanizmem? Jeśli chodzi o szatana i satanizm, to zauważmy, że głównym symbolem satanizmu jest odwrócony krzyż. I wiele osób uważa, że satanizm cechuje się głównie odwracaniem wszystkiego na odwrót. Odwracaniem tego, jak naprawdę się wszystko potoczyło, odwracaniem tego, jak wszystko naprawdę działa oraz odwracaniem wszelkich faktów, aby wszystko było na odwrót. Satanizm również cechuje się gloryfikacją materii. W wielu tradycjach duchowych szatan to ten, który pokazał, że materia i świat materialny jest lepszy od jakiegokolwiek stworzenia boskiego duchowego. I teraz, jak mamy tutaj materializm, który mówi nam, że wszystko wywodzi się z materii i wszystko ma u źródła materię, to czy nie mówimy o jednym z aspektów satanizmu, który mówi nam, że materia jest lepsza i materia jest no tym, co powinniśmy gloryfikować?
Dalej mamy, że jeżeli wszystko w materializmie wywodzi się z materii, czyli na przykład myśl, świadomość nasza wywodzi się z materii, to mamy też zupełnie odwrotną tutaj wizję działania wszechświata, nazywaną idealizmem, do której również często zaliczamy wiele religii, czyli że najpierw jest myśl, z której pochodzi materia. Tak jak w religiach to Bóg, czyli powiedzmy może myśl Boga w niektórych religiach stworzyła wszechświat, tak w filozofii idealistycznej, nie patrząc tylko na religię, najpierw mamy myśl, najpierw mamy świadomość, najpierw mamy to, co duchowe, a później mamy materię. W poprzednim odcinku mówimy o idealizmie i mówiliśmy sobie o tym, że na przykład według Platona te idee, to co jest w myślach, może być idealne, podczas gdy to, co w materii, nie może być idealne, ponieważ jest wyłącznie odbiciem. Możemy wyobrazić sobie idealny okrąg, który będzie idealnie okrągły, jednak nigdy nie osiągniemy takiego okręgu w materii, nie wiadomo jak byśmy się starali, ponieważ to tak jak rysujemy okrąg w Paincie i powiększamy go i widzimy piksele. Tak samo w realnym życiu będziemy powiększać ten okrąg czy idealną kulę i zauważymy niedoskonałości. Stąd też według Platona prawdziwy świat to ten świat idei, z którego wszystko się wywodzi. Ten świat boskiego umysłu, ten świat duchowy, który jest źródłem wszystkiego, a materia to wyłącznie jego odbicie i to odbicie jest nieidealne, wręcz w wielu przypadkach słabe. Stąd też wiele chorób i niedoskonałości współczesnego świata. Jest to idealne, jest to idealne odzwierciedlenie tego, co powiedzieliśmy sobie o szatanie i satanizmie. Sataniści chcą wszystko wywrócić, czyli tak jak oryginalnie wszystko wywodziło się ze źródła, które było w idei, w umyśle, w nieskończoności, w absolucie i to z tego źródła powstała materia na podobieństwo. Tak jak mamy mowę o napodobieństwo Boga, tak mamy mowę o projekcji, o manifestacji tych idei na podobieństwo tej idealnej idei. To tak samo tutaj mamy wywrócenie satanistów, którzy wywracają, że źródłem jest myśl, a z myśli wywodzi się materia. Tak oni wywracają i propagują to wszystko, że z materii wywodzi się myśl i wszystko to wyłącznie jest iluzją. Jak widzimy, zaszliśmy bardzo, ale to bardzo głęboko. I wydaje mi się, że nie jest to przypadkowe, że materializm jest tak chwalony we współczesnym świecie. I wydaje mi się, że nie jest to przypadkowe, że mamy dosłowne odwrócenie wszystkiego i tego, jak działa wszechświat. Zauważmy, że gdy uważamy siebie za wyłącznie materialne istoty, to bardzo łatwo nami kontrolować. Gdybyśmy całkowicie założyli, że jest tak, jak mówi nam biologia ewolucyjna, W takim przypadku nie jesteśmy niczym innym jak całkowicie losowo powstałymi z pyłu gwiezdnego biologicznymi maszynami, których jedynym celem jest przetrwanie. A żeby przetrwać, to co? Trzeba się skupiać wyłącznie na jedzeniu, prokreacji oraz egoistycznej tutaj konkurencji międzygatunkowej. Stąd też wybijanie zwierząt, niszczenie tutaj roślin oraz też konkurencja wewnątrzgatunkowa i taka powiedzmy tutaj ego, taka i powiedzmy taki egoizm, własna samolubność, jeżeli chodzi o inne osoby, o innych ludzi. Jak widzimy, w takiej wizji bardzo łatwo nami kontrolować, ponieważ można powiedzieć, że naszym celem są wyłącznie takie samolubne pobudki, jak jedzenie, jak prokreacja, czy osiąganie wyższych tutaj miejsc w hierarchii społecznej, aby mieć jak największą moc, siłę oraz aby mieć jak największe szanse na przetrwanie. Jak widzimy, gdyby każdy w to uwierzył, nasz świat byłby okropny, byłby okrutny i tak naprawdę każdym, kto by wiedział, że jest inaczej, kto by wiedział, że mamy duszę, że istnieje coś więcej niż fizyczność, to każdy, kto by o tym wiedział, łatwo mógłby kontrolować takim prymitywnym, materialnym człowiekiem. Zauważmy, że idzie to znacznie, znacznie głębiej, albowiem od wielu tysięcy lat ludzie doświadczali mistycznych doświadczeń, mieli prorocze sny, doświadczali na przykład telepatii czy innych rzeczy, wizji też energii, wizji, nie wiem, duchów, duchowości, czy pamiętali swoje poprzednie wcielenia, a poprzez programowanie od ostatnich kilkudziesięciu głównie lat na to, że wszystko jest wyłącznie materią, w takim przypadku nasz umysł zaczyna filtrować to, co niematerialne i zaczynamy się coraz to, ale to coraz bardziej zatapiać w materializmie. W Indiach już dawno przewidziano, że istnieją epoki i podczas jednej takiej epoki ciemnej Kali Yugi dochodzi do całkowitego zatopienia się człowieka w materializmie, a duchowość jest całkowicie wyparta. Oczywiście we współczesnym świecie duchowość nadal istnieje i jest kultywowana, jednak jak łatwo poprzez propagandę materializmu wyprzeć całą duchowość i powiedzieć, że są to zwykłe halucynacje. Oczywiście osoby, które no poprą tę wizję, będą wyż, wyżej w społeczeństwie, będą lepsze, logiczniejsze, inteligentniejsze, uważane za mądrzejszych, a ta reszta tych duchowych świrów uznawana za bandę osób z chorobami psychicznymi. Jak widzimy, taka wizja jest niebezpieczna i coraz bardziej do niej dochodzi. I jak widzimy, materializm może być naprawdę religią szatana, może być wielkim pra- planem elit, satanistów, jakichkolwiek istot, które w swojej hipokryzji zaczynają narzucać nam tę wizję i zaczynają odwracać to, jak wygląda prawda, Przez to coraz bardziej i coraz łatwiej mogą kontrolować ludzkością. Jak widzimy, nie jest to zwykła teoria spiskowa, lecz to dzieje się naprawdę. Dlatego zacznijmy kwestionować to, co słyszymy w mediach i to, co chcą inni na siłę nam narzucić, ponieważ prawda broni się sama. Prawdy nie trzeba komuś narzucać. Prawd- do prawdy nie trzeba zmuszać, ponieważ prawda zawsze się obroni, oliwa sprawiedliwa zawsze na wierzch wypływa. Dlatego zawsze powinniśmy uważać na to, co jest nam wmuszane na siłę, na to, do czego jesteśmy zmuszani. I jak widzimy, materializm może być jedną wielką propagandą i iluzją z bardzo negatywnymi korzeniami w satanizmie. Mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek Wam się spodobał. Chętnie usłyszę, co Wy sądzicie na ten temat, dlatego podzielcie się w komentarzach poniżej. Chętnie poczytam, co Wy sądzicie na ten temat, czy jesteście za, czy całkowicie sprzeciw, czy może macie jakąś pomiędzy wizję. Jeżeli chcecie więcej takich odcinków, jeżeli chcecie coraz więcej i coraz bliżej być prawdy, nie zapomnijcie wpaść na mój kanał, gdzie staramy się pokazać wszystkie dowody, argumenty, logiczne fakty i inne rzeczy, wszystkie pokazać i tutaj wyłożyć na stół i sprawdzić, gdzie nas te fakty doprowadzą. To nie zapomnij zasubskrybować mojego kanału, nie zapomnij wpaść również na inne social media i widzimy się w następnym odcinku.